Panie profesorze, rozmawiamy podczas Dnia Otwartego Wydziału Fizyki i Astronomii. To jest taka dziedzina nauki, którą, mam takie poczucie, nie każdy może studiować, musi mieć odpowiednie predyspozycje. Jakie pana zdaniem?
Wbrew pozorom nie zacznę od rzeczy typu kochać matematykę, mieć umiejętność siedzenia przy biurku przez sześć, a może i dwanaście godzin dziennie, tylko czegoś innego, być ciekawym świata. Patrzeć wokół nas, żartobliwie mówiąc, to jest tak jak w tym <clears throat> mieszczaninie, który miał być szlachcicem u Moliera, gdy pan Jardin dowiaduje się, że proza to właściwie jest to, co on używa na co dzień. My fizykę używamy na co dzień. Wszędzie wokół nas jest fizyka i warto też, jeśli ktoś jest tego ciekaw, coś więcej się dowiedzieć, no i oczywiście przekuć to później w pewne narzędzia, którymi możemy na rynku pracy zainteresować potencjalnego pracodawcę.
Mamy tutaj kilka specjalności. Taką fizykę typową, fizykę ogólną, mamy astrofizykę komputerową, mamy fizykę komputerową. To można się domyśleć oczywiście, że są to zastosowania komputerów. No, zarówno chodzi o symulację zjawisk fizycznych, no ale oczywiście te zjawiska fizyczne to może być na przykład giełda, zachowanie giełdy chociażby. Również obrabianie danych.
Dlaczego warto studiować kierunek związany z astronomią?
Astronomię przede wszystkim warto studiować dlatego, że jest świetną trampoliną do świata analizy danych, do świata big data, gdzie w otoczeniu bardzo ciekawych rzeczy, nauki o, o obiektach nie tylko w naszym Układzie Słonecznym czy w naszej galaktyce, ale o całym wszechświecie, możemy nauczyć się obrabiać duże dane, wykorzystywać superkomputery, wykorzystywać programowanie, coś, czego nie da się znaleźć na innych kierunkach.
To jest ta dziedzina, w której najbardziej jakby mam szansę się rozwinąć i jakby osiągnąć swój pełny potencjał, bo jestem w tym po prostu dobry od zawsze.
Co jest interesującego w fizyce?
Mi się zawsze podobało po prostu to, że jest próba wyjaśnienia rzeczywistości. To jest bardzo ciekawy i rozległy temat i, i jest zastanawiający i, i taki, nie wiem, mi, ja lubię takie zagadki, różne rozwiązywanie tego typu problemów. To jest dla mnie ciekawe.